W gminie Gniewkowo jest jeden ośrodek kultury, a ponad 20 sołectw, czyli wiosek. I ośrodek kultury nie jest w stanie na te wioski przyjść. No budynku nie postawimy, nie zbudujemy nic na wiosce. Jakbyśmy zbudowali, to już ten budynek zostanie na danej wiosce, więc coś takiego, co mogło się przemieszczać. Tak przyszło taki pomysł, no nie? Bo ma koła, jest mobilny, można go przeciągnąć traktorem albo na lawecie i można się przemieszczać. Powiedziałam o tym paniom, młodzieży. Oni bardzo szybko podłapali ten pomysł, przekształcić taki barakowóz robotniczy, gdzie się spotykają panowie na budowie i tam też pewnie jakieś relacje nawiązują w tej przerwie w pracy. Można było zrobić taki dom kultury w takim barakowozie.
Chcieliśmy po prostu z młodzieżą, z dzieciakami. Wnuki mamy już duże, no to co? A my siedzimy w domu, nie mamy co robić, to więc
Jak pracowałam w ośrodku kultury, to do moich zadań należało między innymi realizowanie działań w sołectwach w gminie, na wioskach. I w kilku wioskach byłam jako animator, robiłam różne warsztaty dla dzieci. I Markowo bardzo mi zostało w pamięci, dlatego że tam zobaczyłam, że mieszkańcy i dzieci są najbardziej pozamykani. Bardzo dużo kosztowało nas pracy, żeby zachęcić ich do wspólnej zabawy. Dlatego jak myśleliśmy o wioskach, które chcielibyśmy odwiedzić, to Markowo było właśnie się wysuwało na pierwszy plan, nie? Że tam będzie chyba największa taka potrzeba, żeby tam pojechać.
dzieci tak było dość dużo, można powiedzieć, ale tak nieśmiałe pierwsze, nie?
Dużo było. No krępowały, takie nieśmiałe były troszkę, nie?
A teraz już czekają, kiedy się przyjedzie i w ogóle.
No, się cieszą, nie? Się pytają.
Za pierwszym razem tworzyliśmy portrety dzieci właśnie tym polaroidem i stworzyliśmy taką galerię po wsi nóg, żeby dzieci utożsamiły się z barakowozem, że to jest też ich miejsce, nie tylko nasze. I te zdjęcia są podpisane, wiszą na ścianie.
Przed wjazdem do Markowa ja myślałam, że te działania w barakowozie pójdą w taką stronę pracy na historii, zbierania wspomnień mieszkańców, bo to jest w ogóle takie mi bliskie z kolei. Ale jak wjechaliśmy do Markowa pierwszego dnia, zamontowaliśmy na barakowozie skrzynkę na listy. Jak ktoś ma jakiś pomysł albo chciałby jakąś nam informację przekazać, to może to wrzucić, my to będziemy potem wyciągać. Żeby zapytać się też dzieci i mieszkańców, co oni by chcieli robić. I wyszły bardzo proste potrzeby dzieci. Dowiedzieliśmy się, że uwielbiają gotować i jeść. I oni mogliby tutaj jeść i gotować w tym barakowozie. I poszliśmy za tymi ich potrzebami.
Pół kilo mąki, 5 jaj,
Szklankę cukru, cukier waniliowy
nie, pół szklanki, 1,5 łyżeczki proszku do pieczenia,
do pieczenia i można powiedzieć margarynę, masła.
masła troszkę, tak 1/4 kostki, nie?
A tutaj nie były warunki, to olej.
To olej daliśmy, nie? I mleko, nie?
I mleko i wodę gazowaną.
I soli troszeczkę tam, szczypce soli, bo to trzeba dać.
I mleko i wodę gazowaną.
I gazowaną.
Pokazać mieszkańcom na wiosce, że fajnie jest razem ze sobą być, fajnie jest razem ze sobą przebywać i robić wspólnie różne, nawet proste rzeczy. Bardzo ich to buduje, nie? Że przyjechaliśmy w takim pomieszanym składzie, że są panie na emeryturze i młodzież. I to ujmuje ludzi.
Dobrze wiedziałem, lecz zapomniałem. Może kto z panów wie, czego chciałem. I mi się wydaje, że też się uczą też, czy przez te bajki, czy tu z nami starszymi, więcej się może śmiałe robią, albo co do starszych. I może będą więcej szanować starszych.
A bo tak to takie jak
A tam 2 tygodnie będzie znowu ci się dłużyło, nie? No. Będę się pytał co chwilę, mama kiedy, kiedy, nie? No.
Wspólnie się bawią, coś tam gotują <laughs> i zwiedzają teren, mapy robią, także tak się uczą przy tym nawet te dzieciaczki.
To i dla swojej satysfakcji też, że możemy coś komuś dać od siebie.
czy dzieciaków chociaż pokażę, jak hula hop babcie robią, czy co.
Tak, tak, no, no.
I teraz jak już jest kiedy napisane, kiedy będzie ten barakowóz, to wszyscy zaraz już czekają, dzieci się szykują na to.
Dzisiaj też wcześniej o 8 rano wstała, dopiero o 11 mieliście przyjechać, nie? No, to już się <laughs> ubrał o 9 i czekam.
Ja wierzę w to, że każdy w sobie ma potrzebę bycia z drugim człowiekiem, nawiązywania z nim relacji, rozmawiania o sobie, o tym, co by chciał, o swoich marzeniach. I dla mnie to animacja jest stwarzanie takiej możliwości, żeby ludzie mogli się ze sobą wzajemnie spotykać.